Pusto. Mamy cały park dla siebie.
Jaka błyskawica.
Szybka, Szybka zmiana opon i jedziemy dalej.
Ładnie tu jest!
Jezu, a wy jak błyskawica po prostu.
No właśnie Helik jak na rajdzie się czuł.
Helik się znudził.
Ale to on Helik.
Ale 10 minut jechałem, znaczy 10 tylko kilometrów jechałem.
Ale 180.
Ale nadrobiłem 15 minut.
To serduszka cztery oczy, ojojoj, co płakały we dnie, w nocy, ojojoj. Czarne oczka, co płaczecie, że się spotkać nie możecie.
Tak, bo już to zdrożało teraz.
Że się spotkać nie możecie.
Ale piękne, Przyznać.
tak. Mnie matula zakazała, ojojoj, żeby chłopca nie kochała, ojojoj.
Jak się to...
Starzy o miłości mają, młodym kochać zabraniają. Młodym kochać zabraniają. Ojojoj.
To jest mech na tej słomie. W zależności od strony.
Kiedy chłopiec były, ojojoj.
Kukuryku.
I któż by miał tyle siły, ojojoj. Kamienne by serce było, żeby chłopca nie lubiło.
Żeby chłopca nie lubiło. Oj, oj, oj. Mnie matula zakazała, ojojoj, żebym chłopca nie kochała, ojojoj. A ja chłopca tak za szyję będę kochać, póki żyję.
Jeszcze trochę trzeba.
Będę kochać, póki żyję.
Za nogi.
Głową, tak parę razy może się poprawić.
Pomaczać.
Wilu, wilu, karetka.
Ale on nie żyje, więc karetka nic nie zdziała. Jeszcze raz! Śnieg! Jest mój ten patyk. Ten patyk jest mój.
Eliasza. Państwo istniało, nie istniało.
Chodźcie, chłopaki.
To moje!
Kuba. Zaraz mogę zrobić dwa kijki z tego, jak wam nie pasuje.
Nie będzie zgoda.
Dokładnie.
Bo z którego wieku jest ten zamek?
Jezus, on tam...
Do mnie. Wiktor, nie paka lodówka, to miał zapalenie płuc za chwilę. Stój, Wiktor, stój. No to wchodź. Bo nie wiem, które.
Kuba jest otwarty!
Chłodno ci było dzisiaj.
No, mogłoby być w aucie za ciepło.
Kuba otwarty!
Kuba, nie, nie waż się rzucać tym brudnym śniegiem w nikogo.
Otwarty! Patrzcie!
Co?
Możemy.
Spadać mi z roboty.
A, dobre.
Skrzypek na dachu.
Hello.
Hello.
To podoba mi się bardzo. Ale no
To wyślę ci, ciocia.
Ekstra.
Zrobię na to.
Bardzo ci dziękuję.
No to potem daj na to w drogę, może być. Ale Łukasz, widziałeś, jaka szeroka jest strecha?
Ciekawe jest to, że to jest...
Piękne, co? Piękna strzecha.
Witek, zostaw to, to jest buda dla psa.
Nie, nie podnoś tego.
No jak to nie? Chodź z tej strony.
Zobacz z tej strony, Wiktor. Jest otwór.
A ja myślałam, że to piwnica, no bo są...
Uważaj, żebyś się nie nadział.
No bo chłopiec by chciał robić i już nie może, tak?
Wiktor, zostaw to.
Wiktorek, powiedziałam. Nie musisz, miałam tylko jedno zdjęcie zrobić i znowu się nie słuchasz, Wiktor. Naprawdę, Wiktorku, to jest męczące.
15 minut tak naprawdę gotujesz plastik, nie?
No ja kupuję w tych opakowaniach. Tak cały, cały.
Ja też nie kupuję tych woreczków. W życiu. I się zatruwać.
Wysmarkaj się, masz chusteczki? Weź od mamusi chusteczkę. Zdarzało mi się, ale nie mam dzisiaj.
Powinnaś mieć teraz książkę i fajkę.
O, fajki może nie, ale książkę może chętnie.
Jak skansen?
Fantastycznie.
Nie, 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 nie.
Już do cioci, ale nogi.
Ale gruba kupa. Ciężka, gruba kupa.
Jeszcze będzie jadł.
Spowiadaj się. Ustawienia fabryczne, które ci szybko wróciła do normy.
Ja nie.
Nie ma przywracania do ustawień?
Tak.
A jak ty śniadanie jadłeś?
Normalnie. A co?
Uwaga na kamień.
Kamień!